To takimi dniami, kiedy to, powiedzmy, napięcie się potęgowało, były oczywiście te comiesięczne msze za ojczyznę prowadzone najpierw przez prałat, księdza prałata Boguckiego, prawda, proboszcza parafii, nieraz przez innych księży, którzy wspomagali parafię. Później już po śmierci księdza Boguckiego przez kolejnych księży, ale to zawsze była taka ciągle msza, która była jednocześnie jakby próbą sił pomiędzy ówczesnym środowiskiem tym, e, można powiedzieć, opozycyjno-zadymiarskim, a e, ówczesną milicją, ponieważ no, większość mszy za ojczyznę kończyła się jakimiś e, gonitwami i e, powiedzmy starciami pomiędzy uczestnikami mszy a e, milicją wokół kościoła. Natomiast no, chodziło tutaj, zadaniem służby porządkowej było to, żeby jednak się nie przeniosły tego typu starcia na teren samej parafii, żeby jednak no, <clears throat> nie dawać pretekstu. No i to jakoś w jakiś sposób udało się chyba z tego przestrzegać, bo rzeczywiście e, nigdy jakiejś akcji, nawet jakiejś większej szarpaniny, nic większego powiedzmy niż e, wyprowadzenie osób, dwa razy byłem świadkiem wyprowadzania osób, które wydawało się niepotrzebnie, robią zdjęcia wszystkim, których widzą na terenie parafii, czyli osoby, które podejrzewaliśmy o kontakt ze służbami, to innych takich działań na terenie przy kościele nie było. Jeszcze jedna rzecz, którą tutaj zawsze wspominam, tak jak patrzę, przypominam sobie osoby z instytutu, które raz ze mną służyły w tym oddziale właśnie I H U W, że no większość, no nie wszyscy, ale większość tych osób to są osoby, które teraz oglądam w mediach i to, co powiedzmy muszę przyznać, nikt z nich właśnie nie zmienił swoich poglądów i takiego, powiedzmy, radykalnego podejścia do rzeczywistości i ich zmian. Także tutaj najczęściej to częściej właśnie widzę tych dawnych swoich kolegów z dni wart na ekranie telewizora niż spotykam ich osobiście.
Ja brałem udział w tej, w tych właśnie wartach pięć lat, to znaczy do, niecałe pięć lat, do roku osiemdziesiątego dziewiątego. Konkretnie do e, czerwca i do ówczesnych wyborów. I nie wiem, czy prawda, słusznie, czy nie, no w, ja chyba w ogóle do tych wydarzeń z czerwca osiemdziesiątego dziewiątego podchodziłem zbyt optymistycznie. E, przynajmniej w tym konkretnym momencie, jakie były wybory, uważałem, że jest coś, na co w jakimś sensie się czekało, jest pewien przełom i może w tym momencie już nie trzeba tego terenu pilnować, bo już specjalnie nie ma przed kim. Natomiast oczywiście to uważałem za sam sens istnienia tej warty. Istnieje w sensie bardziej oddawania, prawda, pewnej czci i kultu osobie księdza Jerzego, który przez na terenie przy kościele spoczywał, niż takiego pilnowania przed, no tak jak to sobie wyobrażam, przed wtargnięciem kogokolwiek. Na pewno wśród osób, które ja osobiście znałem, wśród w naszym środowisku, to tutaj więcej było takiej spontaniczności, jeśli chodzi o decyzję o tych wartach, wynikającej z tego, że się coś się będzie działo, że to jest jakiś element gry z ówczesnym systemem, więcej na pewno niż takiego aspektu czysto religijnego, który wiem, że no, przyświecał również wielu osobom z tych właśnie środowisk czysto robotniczych, którzy też, jak mówiłem, podchodzili do tego jako do elementu walki, ale jednocześnie no, to była olbrzymia jakby dla nich powaga kultu, z którym mieli do czynienia, będąc w pobliżu właśnie grobu księdza Jerzego. Także jeszcze raz podkreślam, że e, inaczej do tego chyba tej środowiska robotniczej my podchodziliśmy, a na pewno przyzna-, wydaje mi się, że w sposób taki, no, w, w, ci właśnie robotnicy podchodzili dojrzalszy niż na pewno ja. Tutaj nie wiem, czy to sprawa wieku y, związanego z okresem studiów, ale przecież ci robotnicy nie byli wcale wiele starsi, ale trochę inne podejście do świata. E, tu ciągle e, jednak e, u nas poważne podejście do życia wiązało się z tym, że i była taka chęć do jakiejś zadymy, a to po prostu poganianie się z milicją i e, no, do takiego, prawda, bezpośredniego starcia dla samego starcia. Tam było chyba wśród tych robotników więcej powagi, więcej takiego podejścia z dystansem, to znaczy z jakby taką wiarą, że po prostu muszą tak być, bo jest to ich obowiązek z uwagi na e, znaczenie osoby księdza Jerzego, e, którego no właśnie pamięci w ten sposób bronił, znajdując się tam. Także to mi się wydaje do dzisiaj, że e, no, bardziej było to środowisko robotnicze jakby naturalne i w jakiś sposób e, no, większe tutaj na pewno e, im się należy poczucie jakby no, wdzięczności za ich zasługi niż tym naszym środowiskom inteligenckim. Takie przynajmniej jest moje wrażenie. Tak jak mówię, no ja osobiście, tak jak mówiłem, z tych powodów może niesłusznych, że coś się zmieniło w tym, że w czerwcu osiemdziesiąt dziewięć pożegnałem się z parafią jako uczestnik tych wart. Bywałem tam już tylko, prawda, nieraz jako uczestnik nabożeństw, ale to już bardzo rzadko. Natomiast samo środowisko tutaj, które rozpoczęło no, tych wart, pozostało tam i być może trwało to jeszcze w podobny sposób parę lat, choć na pewno w mniejszym wymiarze. Już później jakichś takich kontaktów osobistych z nimi nie miałem i trudno powiedzieć, co się działo później. Natomiast na pewno był to taki istotny element w moim życiu, choćby stąd takie odnoszę wrażenie, że to nawet wiele lat później często do tych wydarzeń, czy do tych właśnie wart i ta nocy spędzonych, spędzonych tam na plebanii wracałem w trakcie snu, a wiadomo, że jednak śnią się rzeczy, które jakiś ślad na człowieku pozostawiły. No i to, że no, z wielu osób, i to nie tylko, prawda, ze swojego środowiska, ale czy mogłem bliżej jakoś poznać, bo właśnie w takich długich rozmowach poznaje się chyba ludzi najlepiej i no, bardziej jakby rozumie ich podejście do życia, do wielu spraw. Także na pewno tych zarwanych nocy, bo akurat, to nie wiem, czy wspominałem, nasza grupa z studentów pełniła wyłącznie z uwagi na rozbija, rozbite po całym dniu zajęcia na uniwersytecie, pełniła wyłącznie dyżury nocne, czyli w tych godzinach dwudziesta druga do szóstej rano. Także no, tych zarwanych nocy na pewno nie żałuję.